Siema, to jest SpaceMapper, a w tym odcinku chciałbym życzyć wam e, wesołego nowego e, roku, wesołego, szczęśliwego nowego roku. E, no i ogólnie wszystkiego dobrego. I niedługo dwa tysiące dziewiętnasty się skończy, za dziewięć minut i zacznie się dwa tysiące dwudziesty, który będzie trwał jeszcze no, kolejne trzysta sześćdziesiąt pięć, trzysta sześćdziesiąt sześć dni. Przestępny, ale to będzie miał dwadzieścia dziewięć. Wreszcie ktoś, kto się urodził w dwa tysiące, e, ktoś, kto urodził się dwudziestego dziewiątego lutego, to będzie miał urodziny od, ale ostatnio to jak ktoś się urodził właśnie dwudziestego dziewiątego lutego, to miał w dwa tysiące szesnastym urodziny. O, no to miał bez dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego i dziewiętnastego, dopiero dwa tysiące dwudziestego. A, takie trochę to dziwne. No, to musiałby naprawdę coś dostać. Ciekawe, co by dostała, nie wiem, może jakąś coś za dwa tysiące złotych. Wpłata na konto dwa tysiące złotych. He. Dobra, no to ogólnie to tyle. Do widzenia.